Hello, hello, cześć. Nazywam się Gosia Braszkiewicz i na co dzień uczę dorosłych języka angielskiego. A na tym kanale co środę pojawiają się filmiki, w których próbuję rozwiązać różne zagadki z języka angielskiego, tłumaczę jakieś zawiłości gramatyczne albo podpowiadam, jak po prostu samemu uczyć się języka angielskiego. W dzisiejszym filmie postanowiłam wziąć się trochę za czas teraźniejszy, jeden z kilku, bo pewnie wielu z Was, kiedy się zaczynało uczyć języka angielskiego, to było: ojej, ile jest czasu w języku angielskim, ile może być czasów teraźniejszych. No właśnie dzisiaj zajmiemy się jednym z nich, nazywa się on Present Simple. Czas Present Simple to kiedy próbujecie znaleźć jakieś tłumaczenie na język polski, to czasami można znaleźć coś takiego jak czas teraźniejszy prosty. To nic nam nie mówi. Ale generalnie czasu Present Simple używamy do tego, żeby mówić o jakichś rutynach, regułach w naszym życiu, o tym, co się dzieje regularnie. Regularnie to może być raz na rok, ale to też jest już jakaś reguła. O tym, że chodzimy do pracy, bo chodzimy codziennie, o tym, że na przykład codziennie wstajemy o godzinie 6 i tak dalej, i tak dalej. Coś, co jest wykonywane w naszym życiu zazwyczaj cyklicznie. To jak już wiemy, kiedy używać czasu Present Simple, no to jak wygląda czas Present Simple? Czas Present Simple jest dość prosty, jak sama nazwa wskazuje, ponieważ zawsze na początku zdania musimy mieć osobę. To jest zawsze w każdym zdaniu w języku angielskim. Na kolejnym miejscu zaraz po osobie stawiamy czasownik. Zazwyczaj on nie ma końcówki, ale dla osoby he, she albo it, czyli on, ona albo ono, musimy dodać w twierdzeniu końcówkę s albo es, jeśli czasownik kończy się na ch, sz albo x, na przykład brush, brushes, fix, fixes, kiss, kisses. No i potem dajemy całą resztę zdania. Czyli na przykład takie zdanie, że on wstaje codziennie o 6, he gets up at 6 every day. Albo my chodzimy do pracy od poniedziałku do piątku, we go to work from Monday to Friday. Tak, czyli przypominam jeszcze raz, dla he, she, it dodajemy końcówkę s, a dla wszystkich innych osób nic nie trzeba dodawać. Ok, przeczenie. Dla he, she, it dajemy doesn't, ale potem już czasownika nie dajemy z żadną końcówką, czyli na przykład on nie pracuje od poniedziałku do piątku. He doesn't work from Monday to Friday, czyli nie ma he doesn't work, takie coś nie istnieje, He doesn't work. A dla wszystkich innych osób jest po prostu don't i czasownik w wersji podstawowej bez żadnych dodatków. Czyli Czyli na przykład mamy takie zdanie, że ty nie pracujesz od 9 do 5. You don't work from 9 to 5. I tyle. A pytania? No i znowu, inaczej jest dla he, she, it. Tam mamy does na samym początku, potem mamy osobę i znowu czasownik bez żadnej końcówki. Na przykład, czy ona jeździ do pracy autobusem? Does she go to work by bus? Mamy does na początku, potem mamy osobę i czasownik. A dla wszystkich innych osób będzie na przykład, czy ty jeździsz do pracy autobusem? Do you go to work by bus? Czyli na początku dajemy do, osobę i czasownik bez żadnych dodatków. I tak powstaje czas present simple. Prawda, że łatwe? Teraz mamy czasami coś takiego, że nie wiemy, kiedy wstawić czas present simple. No a ja zawsze podpowiadam, że są takie magiczne słówka w języku angielskim, po którym zawsze wiadomo, jaki czas wstawić. Jeśli chodzi o czas present simple, to mamy coś takiego jak adverbs of frequency. Adverbs of frequency, czyli przysłówki częstotliwości. Trudna nazwa, a to nic innego jak słówka typu always, czyli zawsze, never, nigdy, often, często, usually, zazwyczaj, sometimes, czasami, hardly ever, albo seldom, albo rarely, czyli rzadko. Jak mamy coś takiego w zdaniu, to wiadomo, że trzeba zawsze użyć czasu present simple. Na przykład I often go shopping after work. Ja często chodzę na zakupy po pracy. Albo ona nigdy nie kończy pracy przed szóstą. She never finishes work before 6. Tylko jest taka jedna mała rzecz, o której warto pamiętać, kiedy mówimy o przysłówkach częstotliwości. A mianowicie, jeśli mamy czasownik być, to przysłówek częstotliwości stawiamy po słówku być, czyli I am often late for work. Jestem często spóźniona do pracy. On nigdy nie jest w pracy na czas. He is never on time at work. Ale kiedy mamy wszystkie inne czasowniki, tylko nie czasownik być, to wstawiamy przysłówek częstotliwości, czyli to always, never, sometimes i tak dalej, między osobę a czasownik. Czyli wyjdzie nam coś takiego: ja często jeżdżę do pracy samochodem. I often drive to work. Albo on zawsze je lunch w pracy. He always eats lunch at work. Czyli wstawiamy między osobę, he, potem dajemy ten przysłówek częstotliwości i czasownik. Są bardzo przydatne rzeczy, bo mogą się często pojawić. Są jeszcze inne słówka, które się przydają z czasem present simple. Na przykład every day, every week, every month, every year, czyli każdego roku, każdego dnia, każdego miesiąca i tak dalej. Czyli every Monday, każdego poniedziałku. Once a week, once a day, twice a week, three times a month.
Czyli raz, dwa razy, trzy razy i tak dalej. Tylko te są o tyle inne, że nie wsadzamy ich nigdy do środka zdania. Dajemy je albo na sam koniec i tak jest najlepiej i najłatwiej. Czyli na przykład ja chodzę do pracy dwa razy w tygodniu. I go to work twice a week. Albo dajemy je na samym początku zdania. Twice a week, przecinek. I go to work. Jeśli dajemy je na początku, to należy pamiętać o tych przecinkach. Jeśli zapisujemy oczywiście. Ale i ja polecam dawać je na końcu. To jest takie łatwe i prawie tak samo jak po polsku. Ok, mam nadzieję, że ten krótki filmik na temat czasu Present Simple się przyda i już teraz nie będziecie mieli problemu, kiedy używać czasu Present Simple. Pamiętajcie, że filmiki na tym kanale pojawiają się co środę, dlatego zachęcam do subskrypcji, zostawiania komentarzy, może macie coś, w czym mogłabym Wam jeszcze pomóc. See you next week.